Dzisiaj na celownik Outlet Nike'a, sprawdźmy, czy uda się znaleźć jakieś steale. Na samym końcu przy wyjściu dwa ciekawe itemy wpadły. No dobra, zaczynamy od Bagwalla, tutaj Vomero po 100 funtów, jak zwykle Jordany jedynki, nic ciekawego, 7 dyszek, tutaj te 95, nawet spoko. No cena w miarę, ale no, nie na resell. Tutaj te TN-y, dość ciekawa kolorystyka, ale nie wiem, czy to będzie chodliwe. To już myślałem, że Jordany trójki, ale to niestety te podróby, jakiś tam Aura czy coś w tym stylu. Ale jednak Jordany trójki się trafiły. Black Cementy jeszcze do tego, no ale niestety 190 cena wyjściowa, także 120 po obniżce słabo. Tu Vomero w tej kolorystyce, ona chyba niedawno wyszła. Te jedynki ciekawa kolorystyka i ten styl a la Travisy, no fajnie wyglądają, powiem szczerze, ale żółty jakoś do mnie nie przemawia. No jeszcze mały rozmiar był, także zostawiam. Tutaj dalej co mamy? Jakieś ala 90 robione. No nic ciekawego niestety. Kobieca sekcja jeszcze gorzej, a dziecięca była całkiem niezła. Były 95 Junior po jakieś 60 funtów, no ale to do numeru chyba tylko 4, także lipa. Dajcie znać w komentarzu, czy byście brali coś z tych rzeczy. No a tutaj na koniec ten puffer Jordana za 80 funtów, myślę, że dobry styl i tu jeszcze Nike ACG go z Gore-Texu. Dzięki za oglądanie, pozdro.